Ten pomnik łączy nas, a nie dzieli. Jesteśmy bowiem, sprzeciwiamy się niezrozumiałej decyzji prezydenta miasta o usunięciu pomnika z jego naturalnej i historycznej lokalizacji. Szanowni Państwo, nasza akcja trwa już ponad miesiąc czasu. Przynosi bardzo wymierne efekty. Ponad dwa i pół tysiąca zebranych podpisów pod naszą petycją do prezydenta. Nieustająca dyskusja w mediach, na forach internetowych, zarówno tych lokalnych, jak i ogólnopolskich. Nasza wspólna akcja ma przede wszystkim charakter obywatelski i dlatego to obywatele Koszalina będą dzisiaj wyrażali swoje emocje związane z tym miastem, jego historią i z tym pomnikiem. Pierwszą osobą, która zgłosiła chęć wypowiedzi się przed Państwem, jest pani Krystyna Górka. Ja mam nadzieję, że pani Krystyna Górka jest z nami, ponieważ ona wyraziła chęć w najlepszy sposób wyrażenia swoich emocji w sposób poetycki. Ja nie widzę pani Krystyny Górki, miała być, czy, czy jest z nami? Nie ma pani Krystyny. Szanowni Państwo, pomnik został postawiony czterdzieści siedem lat temu, w dwudziestą rocznicę wyzwolenia Koszalina. czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku odwróciła się karta dziejów naszego miasta. Od tego momentu skończyło się tu niemieckie panowanie. Dwa miesiące później, dziesiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, przybyła do Koszalina pięćsetosobowa grupa osadników z Gniezna. Zastali oni zrujnowane i niemal wymarłe miasto. Osadnicy z Gniezna oraz następnie przybywające do Koszalina grupy Polaków nie tylko podniosły go z gruzów, ale tchnęły weń nowego polskiego ducha. Dzisiaj w symboliczny, symboliczny sposób przypominamy o tych ważnych wydarzeniach, bowiem to również dla uczczenia wysiłku i trudu tych osób, osadników i pionierów Koszalina, ten pomnik został wzniesiony. Poprosimy jeszcze raz o intonację hymnu. Symbolicznie składamy kwiaty w imieniu osadników, pionierów Koszalina. Zachęcamy do śpiewu.
Szanowni Państwo, swoje stanowisko, spontaniczne wydarzenie to i pewne problemy techniczne. Swoje stanowisko w sprawie pomnika przedstawi za chwilę osoba, która szczególnie zapisała się w historii powojennej Koszalina. Panowie, honorowy obywatel miasta Koszalina, pani Maria Chudymowa.
Dzień dzisiejszy to dzień szczególnie wymowy, tragiczny dzień, tragiczny dzień września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Okres okupacji. Czekaliśmy, czekaliśmy na Dzień Wolności. I w końcu pięknego, pogodnego majowego ranka usłyszeliśmy głos naszego serca, głos ludzi, głos świata. Wojna skończona. Radość przeogromna. Otworzyły się bramy więzień, lagerów, obozów koncentracyjnych. Szli ku nam żołnierze z zwolnionych formacji wojskowych. Szli ci, których wyrzucano z ojczystej ziemi. Szli ci, którzy uważali, że byli wolni i szli do swojej ojczyzny. Szli, szukali bliskich. Przyszli do Warszawy. Warszawa płonęła jeszcze zniszczona. Wsie polskie miały samotne chaty, samotne gospodarstwa. Opuścili je ludzie, którzy zginęli w szowinistycznych ukraińskich latach. Nie zabrano nam Kresy, nie było dokąd wracać. Zabrali nam ziemię wileńską, zabrano nam ziemię lwowską. I dokąd to iść? I szukać tego miejsca. Stały otworem przed nami ziemie zachodnie. I szli osadnicy, szli, wędrowali i wielu z nich, nawet może tutaj dzisiaj stojących, doszło do Koszalina. I tutaj, tutaj w Koszalinie Budowali swój dom, budowali swoją drugą ojczyznę. Ciężkie to były czasy, ale Koszalin Polski był z każdym dniem. I, i w końcu przybywało ludzi coraz więcej. Po długiej wędrówce życia doszłam we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku też do Koszalina. Zastałam już Koszalin Polski. Już mówi, była polska mowa, były czynne szkoły. Gwar dziecięcych głosów mówił, że Koszalin jest nasz, wyzwolony, że Koszalin jest wolny. I budowaliśmy to. Budowaliśmy tą swoją drugą ojczyznę. Już po około dwudziestu i w końcu przyszedł ten dzień, piękny dzień, dzień wspólnego pojednania. I przyszła chwila. Jeszcze raz powtarzam ten dzień, ta chwila, która złączyła nas. I chwilą tego złączenia była myśl o, o przekazaniu mm, pokoleniom młodym naszego trudu. I powstała myśl zbudowania pomnika. I powstał ten pomnik społeczny. Nie oddziaływały to żadne polityczne czynniki. To był oddech naszego serca. To był nasz dar upamiętnienia dla tych młodych, którzy tu będą i którzy tu pozostaną. Przywiązujemy dużą wagę do tego pomnika, bo to jest nasz najdroższy skarb pamięci. Proszę bardzo. Jest najdroższy skarb pamięci. I dobieraliśmy najgorętsze słowa, słowa płynące prosto z serca, słowa upamiętnione. Byliśmy, tak, byliśmy, bo szły kiedyś przed wiekami tędy Bolesławowe woje. Jesteśmy, bo tu zbudowaliśmy swój nowy dom, zbudowaliśmy swoją drugą, nową, małą ojczyznę. Będziemy, bo i dokąd będziemy wędrować dalej? A dalsze dzieje wieków okażą, jak długo, czy na zawsze pozostaniemy tutaj. I dlatego trudno nam pogodzić się, że po takim filmie społecznym, po takim ukochaniu tego miejsca, Który jednak jest miejscem, był i jest miejscem spotkań wielu ludzi, wielu rozmaitych uroczystości, że nagle z tego miejsca przynoszą to, co naszemu sercu jest najdroższe. Trudno pogodzić się z wyrazami młodego chyba artysty ze Szczecina, z grupy właśnie w tamtejszej akademii, ze słowami zapisanymi na kartach rocznika Kultury Polskiej Koszalińskiej w roku dwa tysiące dwunastym. Trudno powiedzieć, że pomnik ten jest wyrazem zła, wyrazem niepamięci, że można go nazwać niewłaściwą bublem. A co gorszy, oprócz tych słów, otoczyć go szmatami pomnik, który, którego zdobi godło państwa Orła Białego. Pomnik, na którym powiewała flaga polska. Oprócz tych niezdarnych, niewłaściwych wyrażeń jeszcze otoczyć go brudnymi szmatami, wywołać sztuczny ogień i palić? Kto to widział? Czy można w ten sposób ranić uczucia ludzkie? A ja tak myślę, że tak jak mówił Bryl w swoim jednym z dramatów, że jest w Polsce jeden dzień taki, gdzie Polak umie rozmawiać z Polakiem. Może dobrze by było, żebyśmy tu, tutaj, na tym placu określili taki jeden dzień, gdyby te dwa przeciwne głosy pomówiły ze sobą. Pomnik nie może nas dzielić. Tak jak nas po dwudziestu latach zjednoczył, gdy powstał, tak samo teraz nas dzielić nie może. I dlatego uważamy, że rozmowa tego rodzaju byłaby bardzo potrzebna.
Dzięki.
Jeszcze.
Każdy z nas uważa, że nadeszła chwila taka, że powinniśmy powiedzieć jednym wielkim głosem: niech pozostanie tu, gdzie powstał. Niech pozostanie dla tych pokoleń, które odchodzą, a pozostanie wierne pokoleniom, które przyjdą po nas. Nie burzcie pomników ołtarzy. Prosimy was, włodarze naszego miasta, uszanujcie naszą wolę. A wam, młodym, życzymy, budujcie pomniki lepsze, trwalsze, mocniejsze, pełne chwały.
Dziękujemy pani Marii za te piękne słowa. Dotarła do nas pani Krystyna Górka, która teraz właśnie w ten piękny, poetycki sposób o naszej koszalińskiej ziemi.
Ziemio koszalińska szumiąca morzem, ziemio radosna, piękna i żyzna, gdzie skrzydła mew na błękitnym niebie kreślą słowa: oto twoja mała ojczyzna. Tu powietrze pachnie jak balsam, ptaki w lasach śpiewają przyjaźnie, jeziora i rzeki o srebrzystej wodzie, a bajkowe krajobrazy jawią się wyraźnie. W trudzie budowaliśmy tu domy, kolorowe jak z dobrego snu. Ludzie sobie są przyjaźni, mądra młodzież rośnie tu. Na cokole przy ratuszu napis głosi, że tu byliśmy, jesteśmy i będziemy, więc my, mieszkańcy tego grodu, nigdy o tym nie zapomnimy. Ziemio nasza koszalińska, przez historię dana nam, tutaj zapuściliśmy korzenie i tu żyje dumny polski stan.
Szanowni mieszkańcy, otrzymaliście Państwo tekst hymnu Koszalina. Jest propozycja, aby w tym momencie chociaż słowa refrenu wspólnie odśpiewajmy, ale wcześniej, abyśmy mogli utworzyć wspólnie krąg wokół pomnika jako nasz wyraz związania z pomnikiem, jak również jako żywy symbol jego obrony. Zachęcam Państwa do stworzenia tego krągu.
Zapraszamy Państwa, żeby otoczyć pomnik Byliśmy, Jesteśmy, Będziemy żywym łańcuchem z ludzkich rąk. Zapraszamy, prosimy o posiłki tutaj. Od strony zachodniej. Od strony zachodniej bronimy pomnika. O, biegnie Lech Fabiańczyk, brawo! Proszę Państwa, wszyscy prawie dostaliśmy ściągę z pełnym tekstem hymnu koszalińskiego. Ciekawostką, że na stronie oficjalnej Koszalina nie ma melodii hymnu Koszalina. Dopiero udało nam się znaleźć poprzez Google, na YouTube. Za chwilę spróbujemy razem zaśpiewać hymn Koszalina. Tylko żeby Państwa nie zaskoczyć, bo ten podkład jest dosyć słaby. Melodia będzie taka. Gdy, gdy zawierucha przyszła krwawa i wolność do nas zawitała, cieszyła z nami się Warszawa i Mossa salut dział oddała. Za chwilę otworzymy podkład. To jest przygotowanie. Stopą rosła Polska, na zachód pędza Koszalinem i na tej ziemi rozproszony. Po latach krzywdy lud się zbratał, a walka trwa, bój nieskończony. O lepsze, jasne jutro świat. I refren. Po ciężkich trudach
Może spróbujemy bez tego. Bez podkładu. Bez podkładu. Bez podkładu. Proszę Państwa, bez podkładu. O koszalińska ziemia moja.
Miał
Bardzo dziękuję za ten wyraz szczególnego patriotyzmu i związania po pierwsze z naszym miastem, jak również z naszym Koszalińskiej, pana Stanisława Ziątka. Bardzo proszę, panie pośle.
Szanowne panie, szanowni panowie, drodzy mieszkańcy Koszalina. Naród bez pamięci traci swoją tożsamość i umiera. My powinniśmy pamiętać. Powinniśmy pamiętać o tym, że w dniu dzisiejszym, pierwszego września, przypada rocznica wybuchu drugiej wojny światowej. Wojny, która pochłonęła tysiące istnień ludzkich. Powinniśmy pamiętać także i o siedemnastego września, kiedy to zdradziecko zostaliśmy zaatakowani z drugiej strony. Powinniśmy pamiętać o tym, że miliony Polaków w tej wojnie zginęło, że tysiące osób zginęło na naszej zachodniopomorskiej ziemi, po to, żebyśmy my tutaj po wojnie mogli w spokoju i pokoju żyć. Ale żeby żyć spokojnie i w dostatku, trzeba wcześniej, trzeba było odbudować tą ziemię. Trzeba było wyrazić wielki wysiłek, aby wiele miast Pomorza Zachodniego, w tym także nasz ukochany Koszalin, odbudować z gruzów.
W tej pracy wiele serca, wiele wysiłku włożyli ci, którzy przyjechali tu tuż po wojnie. To była praca wynikająca z potrzeby serca, ale także z potrzeby chwili. Ci ludzie nie pytali o zapłatę. Pracowali, żeby zbudować nam w tej chwili dostatnie życie. I warto o tym przypominać teraz, kiedy żyjemy w czasach pokoju, kiedy żyjemy we wspólnym europejskim domu, kiedy możemy się cieszyć radością życia. Ale nie możemy także zapomnieć o tym wysiłku. Powinniśmy zrobić wszystko, aby tych ludzi uhonorować, a przede wszystkim uszanować. Ja jestem pod wielkim wrażeniem, jestem przekonany, że podobnie jak Państwo, słów, które wypowiedziała do nas pani Maria Chudymowa. Pani Mario, za te słowa, za tą miłość do tej ziemi, pani, a także wielu tysiącom osób, które tu przybyły na Pomorze Zachodnie, my, młodsze pokolenie, składamy najserdeczniejsze słowa podziękowania. Dziękujemy także tymi brawami za wielki wysiłek i za to, że jest Pani z nami w takich chwilach, w których powinniśmy wyrażać solidarność. Solidarność ludzi, którzy pamiętając o wysiłku innych, chcą ich uszanować i chcą uszanować pamiątki historii. Pomnik Byliśmy, Jesteśmy, Będziemy jest takim znakiem, jest pamiątką historii pokazującą, że dawno temu byliśmy tutaj, po nas byli inni, teraz my jesteśmy. Wszystkich nas cechowała miłość do tej ziemi i chcąc ją kochać, ale także pokazywać jej polskość, chcemy, aby ten znak naszego patriotyzmu, naszej wdzięczności i szacunku pozostał tu na zawsze. Dwa i pół tysiąca osób, dwa i pół tysiąca mieszkańców Koszalina podpisało się pod taką petycją do władz miasta o to, aby można było zweryfikować dotychczasowe plany, żeby mógł tutaj ten pomnik dalej pozostać i w nowej aranżacji ratuszowego placu być z nami przez kolejne lata. Dlatego prosimy i apelujemy, panie prezydencie, szanowni państwo, Szanowni radni, zweryfikujcie swoje plany, uszanujcie wysiłek innych i pokażcie, że w takich sprawach, które pokazują solidarność z tymi, którzy odbudowywali Koszalin, jest ważniejsza niż tylko i wyłącznie plany architektoniczne. Że symbol, że wartości to coś więcej niż tylko słowa i plany architektów. Jestem przekonany, że wtedy, kiedy będziemy razem w takich ważnych sprawach, ten głos będzie słyszalny. I za to solidarne stawienie się w dniu dzisiejszym chciałbym wszystkim Państwu serdecznie podziękować.
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Chętnych mówców było więcej, ale żeby państwa nie zatrzymywać, ja tylko powiem, że są z nami również Mieczysław Załuski, szef klubu radnych S L D, Adam Ostaszewski, szef S L D w Koszalinie, pan Andrzej Niski, szef struktur Unii Pracy, Jan Dobrzyniak, szef Rady Powiatowej O P Z Z, Lech Fabiańczyk, pomysłodawca dzisiejszej manifest-, manifestacji, społecznik, yy, oczywiście i kawaler Orderu Uśmiechu Stefan Romecki, szef Komitetu Obywatelskiego Miasta Koszalina. Jeszcze raz serdecznie Państwu za te liczne przybycie yy, chcę podziękować honorowemu obywatelowi miasta pani Marii Chudymowej, która zdecydowała się przyjść pomóc nam w obronie tego zacnego pomnika. Ja tylko dopowiem, że to nie koniec naszych starań, naszych akcji. Dalej zbieramy podpisy, to po pierwsze, i spotykamy się niebawem na debacie. Debacie na temat pomnika. Będziemy chcieli zaprosić oponentów, ale przede wszystkim prezydenta miasta, wszystkich tych, których ten los pomnika nie jest obcy. Będziemy Państwa szeroko informować o miejscu, o dacie tej debaty, a już jutro na pewno na koszalińskiej giełdzie zbieramy podpisy. Wszyscy ci, którzy mają kwiatka, a chcieliby złożyć ten kwiatek pod pomnikiem w hołdzie wszystkim pionierom, osadnikom tego miasta, bardzo proszę, w tej chwili jest okazja na zakończenie manifestacji, aby ten kwiatek w hołdzie złożyć. Serdecznie Państwu dziękuję, do zobaczenia.
Na zawsze już. O ziemio moja, o ziemio żyzna, kwitnących zbóż, po ciężkich trudach, krwawych bojach, wróciłaś do nas na zawsze już. Proszę Państwa,